Cześć, witajcie w nowym vlogu. E, zaczynam w zasadzie tak już po południu. Nagrałam Wam pogadankę, którą pewnie już widzieliście. Podlinkuję Wam tutaj na górze. Z tej strony chyba się wyświetli, zawsze mylę, która strona. Ale tak sobie pomyślałam, że nagram też takiego dziennego vloga, bo no szkoda nie nagrywać, prawda? Wiem, że lubicie oglądać takie zwykłe, zwyczajne vlogi, tak więc dlaczego nie? Jestem jeszcze w domu, więc mam trochę więcej czasu. Właśnie wstawiłam mm, takie niby nuggetsy, wiecie, bezmięsne i zrobimy sobie takie fajne sandwiche w takiej w bułce w panini, ale ona jest z, z nasionkami, tak więc pokażę Wam, jak to wygląda. Takie, wiecie, wypasione kanapki. Natalka już jest głodna, zrobiła lekcje swoje, właśnie je sprawdziłam, więc będzie mogła je wysłać. Zmontowałam dla Was vloga, tak więc bardzo produktywnie dzisiaj się wszystko, ten cały dzień yy, zaczął, tak? Mam teraz dużo celebrytek właśnie do, do wysyłania, muszę je porozdzielać i wiecie co? Chcę zrobić dzisiaj pierwszy live na Facebooku. Nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem, czy go zapiszę. Zobaczymy. Trochę się stresuję, ale Natalka mi bardzo dopinguje, mówi: mamo, musisz to zrobić, bo chcę po prostu dojść do jakby większej, um, większej społeczności, do więcej widzów, tak? Więc mam nadzieję, że jakoś to wypali. Zrobię to wieczorem, myślę, że tak ko- koło godziny piątej, szóstej, bo myślę, że to jest taki najfajniejszy czas, wtedy wszyscy są w domu, może nawet troszeczkę później, jeszcze zobaczymy. Więc ja teraz e, moje zadanie, zanim się te wszystkie nuggetsy jeszcze tam upieką, porozkładam te celebrytki, oczywiście jak zwykle na ziemi, na podłodze. To jest moja ulubiona pozycja, nie wiem, czy też tak macie, ale ja zawsze siadam na podłodze i czuję się tak komfortowo na tych moich wykładzinach, że rozkładam to wszystko, ja leżę, piszę i tak dalej. E, tak więc napiszcie mi też, czy też tak macie. Jak ja już coś robię, to zawsze na podłodze, rzadko kiedy przy stole. E, no i tak, idę do tych moich celebrytek, pokażę Wam, jak Natalka się czuje mniej więcej. Jest w dobrym humorze, tak więc myślę, że bardzo mocno ją nie boli. Teraz tak patrzę, że moje oczy są bardzo jasne, stoję właśnie tutaj przy, yy, przy oknie, bo jest dzisiaj, no nie ma słońca za bardzo, jest jasno, ale no nie ma takiego pięknego słoneczka, słoneczka jak było wczoraj, więc muszę tutaj się troszeczkę doświetlać, bo w pokoju jest trochę ciemno, a jeszcze nie chcę zapalać, bo jest godzina dopiero, która w pół do drugiej. E, kaweczki już dwie w zasadzie wypiłam, bo piłam jedną właśnie jak e, robiłam z wami pogadankę o tym, co tam się u Natalce stało w tą nogę. I tak myślę, czy wziąć trzecią kawę, ale może sobie zrobię herbatę. O, może tak będzie lepiej, więc jeżeli też macie ochotę, to zapraszam na herbatkę.
Będę właśnie robiła te takie, wiecie, sandwicze i chcę wam pokazać, co ja tutaj e, wymyślę. Będzie taka trochę improwizacja, ale tak jakąś mam ochotę. E, widziałam w jakiejś reklamie, chyba Subway, tak mi się wydaje, e, że było właśnie coś podobnego. Ja myślę sobie, przecież to można zrobić w domu, tak więc robimy takiego sandwicha. Zobaczcie, mam tutaj już te dwie takie e, panini, ale mi się wydaje, że one też takie, wiecie, jak subs, nie? Coś takiego, nie wiem, czy to też się w Polsce mówi. Taka po prostu, no, e, bułka, o. E, tutaj mam te właśnie a la chicken nuggets, e, więc one jeszcze są trochę ciepłe. I tak sobie myślałam, że ja je rozkroję chyba na pół. Chociaż może zostawię tak, jak one są. Czekajcie, czy ja mogę was tutaj postawić w mojej szafce? Może tak będzie dobrze. Natusia, tobie nie przeszkadza? Nie? Okej. Okay. Bo Natalka tu oglądała sobie Friends, odpoczywa. Yy, I tak. To na pół kroję. Do tego dodam sałatę. Mam tutaj taki serek i tak myślę, czy go użyć, czy nie, ale on chyba się fajnie tak roztopi, jak ten ciepły właśnie ten a la chicken nuggets. Yy, do tego majonez i co jeszcze? I ogórek. Właśnie nie mam pomidorów. Myślałam, że mam pomidory, ale pokroję ogórek i zrobimy sobie jakieś takie fajne, wypasione kanapki na lunch. A później na obiad chyba zrobimy te meatballs, te wegańskie, o którym chyba pokazywałam wam w haulu z Lidla. Więc je dzisiaj spróbujemy z makaronem i z passatą, tak więc zobaczymy, jak to będzie smakować. Dobra, ja się zabieram za robienie kanapek, bo już Natalka po prostu umiera z głodu, jak to ona powiedziała. Leży i kwiczy tam z tymi swoimi kulami. <laughs> Nie może nawet wstać. Smutno ci, Natuś?
No.
Ale boli czy nie? Czy tak średnio? Boli? O. E, no na razie Calpolu nie mogę jej dać, bo jest dopiero która chwila po drugiej. Więc chyba jeszcze godzinę musi poczekać. Ale dobra, ja tu gadu gadu, a tu wiecie, trzeba nakarmić moją pannicę, więc robimy i zaraz wam pokażę, jak to wyjdzie. Tak wyglądają kanapeczki, wyglądają naprawdę smakowicie, ale postanowiłam dodać jeszcze ten sos sweet chili, więc zaraz tutaj jeszcze poleję go. Ups, tą kanapkę. No i zaraz Natalka powie, czy jest dobra. Się nie może doczekać. I drugą też. Mm, ale smakowicie to wygląda. No i zaraz spróbujemy. Proszę, proszę, moja pacjentko.
Dzięki.
I próbuj.
Pyszne.
Naprawdę?
No.
Super. <laughs> Dobra, pacjentko, moja jeszcze herbatkę zaraz ci dam i wcinaj. Usiadłam właśnie z moimi celebrytkami tutaj i próbuję je jakoś tam rozpisać, bo się przygotowuję do tego live'a. Powiem wam, że się naprawdę stresuję. Jest godzina szesnasta trzydzieści.
I tak sobie myślę, że zrobię chyba go o piątej trzydzieści, tak wiecie, pomiędzy tym, tą godziną, którą wam mówiłam, no i właśnie tutaj chcę spisać wszystko, żebym e, po kolei mogła, wiecie, tutaj pójść, e, żeby te ceny się z, e, były takie same, jak są na moim, w moim butiku, więc muszę je sprawdzić, bo tutaj te, co mam w pudełkach, one są bez cen, tak więc muszę sprawdzić, ile dokładnie one kosztują, po ile je sprzedaję, żeby nie było jakiejś tam wtopy. Tak więc jakoś to rozplanuję. Trochę mam roboty, zaraz powiedziała Natalka, że mi też pomoże. Coś tam jeszcze kończy u siebie w pokoju i powie, że zaraz, powiedziała, że zaraz tutaj doczłapię i będzie mi pomagać. Naprawdę się stresuję, nie wiem. Jak ja z wami tutaj rozmawiam przed kamerą, ja kompletnie nie mam żadnego, żadnych oporów, żadnego stresu, nic, nic takiego. Ale to, że będzie live i ja, nie wiem, będę widziała, że te osoby dochodzą i e, wiecie, nie można nic wyciąć i po prostu muszę cały czas coś mówić, pokazywać. Trochę się tym stresuję. A chyba najbardziej się stresuję tym, że będą osoby, które mnie znają. Nie wiem, jakoś tak mam dziwnie, że ktoś może będzie z rodziny albo coś, po prostu będą się na mnie patrzeć i się nie będą odzywać. To jest najgorsze. Bo jeszcze jeżeli ktoś coś tam pisze do ciebie i, i wiesz, że ta osoba jest i po prostu słucha to, co mówisz i odpowiada na twoje pytania, to jest zupełnie inaczej, ale jak jest osoba, która wiesz, że tam jest, a tylko cię obserwuje, nic nie mówi, to jest tak trochę dziwnie. Yy, słuchajcie dziewczyny, pytałyście się mnie o kolczyki. Właśnie muszę zrobić zdjęcia, bo chyba pani Edyta do mnie napisała, że chciała właśnie by coś, jakieś kolczyki u mnie kupić. Ja tych kolczyków za, za dużo nie mam. I zaraz wam pokażę, jakie ja tutaj mam. Mam takie e, krzyże. Chyba mam dosłownie dwie pary. Takie piękne, długie, z czarnymi koralikami. No prześliczne są. E, I przeważnie takie krzyżyki mam, wiecie, bo one najbardziej u mnie idą, ale zamówiłam e, też troszeczkę innych, więc jak przyjdą, to wam pokażę. A tu jest to, co teraz mam. Tu mam kolejne krzyżyki, już trochę mniejsze. Takie, to są sztyfty, wiecie? No piękne, mi się bardzo podobają. Są bardzo teraz, wiecie, na czasie. Tu mam takie zwykłe basicowe. Ja też mam jedną taką parę. No są przepiękne, takie, widzicie, zwykłe kółeczka. Dosyć grube, bardzo fajnie się zakładają, piękne są. Nie wiem, czy tutaj mi się wyostrza, ale mam nadzieję, że, że to widać. Takie są. Co ja tutaj jeszcze? O, czekajcie, muszę odwrócić to w drugą stronę. Yy, Okej, tutaj mam dosłownie chyba ostatnią parę, ale wiem, że zamówiłam ich więcej. Tylko czekam na tą dostawę. Też sztyfty. Przepiękne skrzydła. Tu mi została dosłownie jedna para, ale tak jak mówię, Mm, one do mnie dojdą niedługo. O, prześliczne są, prawda? Piękne. Mm, ja tutaj od razu je powyciągam, żeby te zdjęcia zrobić. Czekajcie, mi się wydaje, że mam jeszcze, czekajcie, raz i dwa. Aha, jeszcze te mam. Tu też mam w sztyftach listki. Nie listki, tylko piórka. No te są piękne. I tu mi zostało chyba, czekajcie, chyba jedna? Oj. No nie, dwa, trzy, cztery pary. O. Takie piękne. No, prześliczne są. Te mi się podobają najbardziej. Piękne, piękność, no. I tu mam cztery tylko, ale pewnie już coś mi dzisiaj się tam sprzeda. Yy, tutaj mam jeszcze jedne krzyżyki, ale takie bardziej wiszące. Pokazuję. O, takie. Takie wiszące. Takie krzyże. I tu, czekajcie, gdzie ja to odłożyłam? Już gdzieś położyłam, teraz nie wiem gdzie. Takie miałam długie. Może gdzieś wsadziłam, no. Gdzie one są? Tu wyjęłam, tu wyjęłam, tu też, tu też. No gdzieś wsadziłam teraz jedne kolczyki. Miałam jedną parę takich fajnych, długich. Z czarnym oczkiem. Czekajcie chwilę. Poszukam i zaraz się odezwę. Okej, znalazłam je. I to jest jedna ostatnia para. Więc może już jak oglądacie, to to już ich nie ma. E, właśnie takie podobne, w takim podobnym stylu domówiłam jeszcze. Są przepiękne, takie z czarnym oczkiem i tutaj mają em, cyfry rzymskie. No i takie długie. Się wydaje, że to, to chyba są ze cztery centymetry długość. No przepiękne, prawda? Napiszcie mi, czy wam się podobają, czy właśnie, czy, czy nosiłybyście takie, bo chcę więcej ich domówić. Więc taką mam ostatnią parę, ale najpierw wyślę to chyba właśnie do pani Edyty, jeśli się nie mylę. Pani Edyta chyba do mnie pisała. Dobra. Okej, to ja tutaj się zbieram. Mam naprawdę sporo pracy. A ile jeszcze? trzydzieści, czterdzieści minut mam w zasadzie. Ale no muszę trochę popisać. Natalka jak mi przyjdzie, to tutaj mi pomoże. Żeby wiecie, będzie mi podawała jedno, ja będę sobie od razu zapisywać i będę rozkładać przy stoliku, bo mam taki y, stojak na telefon, bo przez Facebook właśnie to na telefonie mam, więc będę musiała to jakoś tam ogarnąć i będę pokazywać. Mam już swoje te popiersie.
I będę pokazywać na tym. Tak sobie myślę, że chyba zrobię też takie z boku taką wystawkę. Mam jeszcze chyba jedno czarne popiersie i taki czarny stojak, więc może na tym po prostu coś tam rozwieszę, żeby już było. A resztę będę pokazywać na tym, więc będzie fajnie. Mm, napiszcie mi też w ogóle, czy wchodzicie właśnie na takie live'y na Facebooku, czy wam to się podoba. Ja, wiecie co, oglądałam wcześniej, jeszcze w ogóle tym się nie interesowałam, to, um, to widziałam takie ubraniowe live'y i to mi tak średnio, wiecie, co podpasowało. Ale później koleżanka mówiła, że naprawdę fajne rzeczy tam e, kupuje. Wiem, że też Sylwia z kanału Sylwia S często kupuje właśnie na live'ach swoje ubrania. Ona ma taki swój e, styl. I e, później moja znajoma właśnie, ona sprzedaje kosmetyki z Avonu i robi to na live'ach. I dla niej to super to wychodzi. Pokazała mi mniej więcej, jak to wygląda, tak więc zaczerpnęłam się z jej informacjami i tym, że tak fajnie jej to wychodzi i sprzedaż i tak dalej, więc postanowiłam, że ja chyba też tak zrobię, tak więc próbuję się jakoś, wiecie, nakręcić w to, zobaczymy, jak to wyjdzie. Natalka trzyma też za mnie kciuki, powiedziała, że muszę to koniecznie dzisiaj zrobić, tak więc tak chyba e, będzie, no chyba się nie poddam. Mam kilka takich, wiecie co, e, po jednej sztuce niektórych celebrytek, o, już chyba Natalka do mnie idzie. E, I mam nadzieję, że zrobię jakąś e, promocję i może je sprzedam, żeby już poszły. E, tak, kolejne zamówienie idzie. Już naprawdę nie mogę doczekać, bo takich, takie fajne celebrytki pozamawiałam. Dobra, to ja się tutaj zbieram. Jakoś to ogarnę. Jestem chyba już przygotowana do live'a. Jest godzina chwila po piątej. Zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Tak wygląda moje stanowisko pracy. Yy, nie jestem w stu procentach gotowa, ale postanowiłyśmy z Natalią, że i tak, i tak włączamy live'a i dajemy z tym. Musimy jakoś spróbować, naprawdę. Muszę się odważyć, przynajmniej chociaż dziesięć celebrytek pokażę, to i tak będę z tego zadowolona. Ja mam tego tak dużo, że nie sądzę, żebym mogła po prostu wszystkie je tutaj pokazać, więc zrobię taką tutaj część, taką próbę i zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie za mnie kciuki, jeżeli byłyście na live'ie, to <laughs> bardzo Wam dziękuję już teraz, ale ja jeszcze się do Was odezwę i, i powiem Wam moją, e, moje przemyślenia na ten temat. Ja już po live'ie, dosłownie dziesięciominutowym, Natalka <laughs> idzie mi tutaj pomóc posprzątać moje wydawstwo. Słuchajcie, był live. Czekajcie, odwrócę się do Was tutaj. Jestem. Był live. Odważyłam się. Jestem naprawdę szczęśliwa. Teraz wiem już, jak to robić, już nie będzie aż takiego dużego stresu. Chodzi o to, tak szybko zakończyłam, ponieważ były tam dwie albo trzy osoby, z którymi fajnie mi się rozmawiało, ale ja potrzebuję wejść na taką główną stronę w U K tutaj i ja za bardzo nie wiedziałam, jak to się udostępnia. Ja zrobiłam live na moim butiku. Fajnie, dziewczyny, że byłyście. Ewelina, Asia, już nie pamiętam jeszcze, kto tam był.
Pozdrawiam Was, dziewczyny. Dziękuję, że byłyście, że mi wysłałeś, wysłałyście serduszka. To było mega. Natalka mnie tutaj straszy swoimi kulami.
Sorki.
<laughs> To nic. I słuchajcie, chodzi o to, że na butiku nie ma aż tylu osób, które chcą kupić te celebrytki. Mi chodzi o to, żeby mój live był udostępniony na te grupy angielskie tu. Tak więc ja muszę porozmawiać z moją koleżanką, właśnie do niej napisałam i da mi znać, jak to w ogóle ma wyglądać, więc ona po prostu będzie na moim live'ie i poudostępnia na innych grupach i żeby było więcej osób, ale naprawdę bardzo się cieszę, że zrobiłam ten krok, że się, wiecie, był strach, oczywiście. Ja nie wiem, jak za to się wszystko zabrać, ale jakoś mi to wyszło. Dziewczyny, napiszcie mi, Ewelina, Asia, jak to w ogóle wyglądało z waszej strony. Yy, wiem, że tutaj, tak jak powiedziałam wam wcześniej, do tej kamerki tutaj, tej vlogowej inaczej się rozmawia. Yy, tutaj na live'ie w zasadzie też było podobnie, bo po prostu wam pokazywałam rzeczy, opowiadałam o nich, no ale że były tam trzy, maksimum sześć osób tam było i nie było takiego e, engagement, to się nazywa, nie wiem, connection, ta, konekcji, tak? E, więc ja za bardzo nie wiedziałam, co wam pokazywać, tak więc poczekam na tą moją znajomą, żeby ona mi troszeczkę pokierowała, jak to zrobić i y, zrobiłam teraz, że będzie live w piątek o godzinie dziewiętnastej mojego czasu, czyli waszej dwudziestej. Tak więc serdecznie was zapraszam, wejdźcie sobie na mój butik, na mój live, y, dodajcie mi trochę otuchy, <laughs> bo potrzebuję ją chyba. Y, ale wiecie co, pierwsze koty za płoty, super, że mi się udało, sorry, że tak macham ręką. Fajnie, że mi się udało, że weszłam, na, e, weszłam i to zrobiłam. Więc wiecie, takimi małymi kroczkami do czegoś dojdziemy, ja się troszeczkę bardziej przygotuję, e, widzę, jak to mniej więcej, wiecie, trzeba rozkładać i tak dalej, tak więc do zobaczenia w piątek na live, serdecznie Was tam zapraszam. Okej, proza życia teraz. Potrzebujemy kolację. Przepraszam, bo tu szafeczkę muszę otworzyć. Stoicie właśnie między moimi e, naczyniami. Zamknę szafkę, żeby brzydko nie było. Tak, robimy dzisiaj meat-free meatballs, czyli pulpety, ale nie mięsne. Natalka zdecydowała, że będziemy je robić z makaronem ze spaghetti. No więc już tutaj wodę nagrzewa się. Po prostu wyciągnę nasz makaron. Zrobimy, tak myślałam, że zrobię z passatą, ale ja mam bardzo dużo takich mm, sosów. Nie wiem, czy to mnie widać, sosów w słoikach. O, Natalka chce mi pomóc. <laughs> Na, przy kulach stoi. O kulach, tak? Tak się mówi. Już wam pokazuję te pulpeciki.
Yy, I wyglądają tak, Organic Vegetarian Balls. Wydaje mi się, że będą naprawdę fajne. Tak mi się wydaje, czekajcie. Co tu jest napisane? Jest soi, proteiny, yy, cooked, fried. Tam jest cebula, woda, soja, zboże. I jeszcze więcej soi i jeszcze więcej zboża i jajka. Ok, tutaj jest napisane, żeby albo w piekarniku podgrzać osiem minut, albo w mikrofalówce półtorej minuty, albo podsmażyć. Yy,
Czy musimy więcej?
tak, trzeba jeszcze więcej makaronu. Tutaj troszeczkę tylko wrzuciłam. Trzeba jeszcze posolić. Dobra, to my się zabieramy za jedzenie. Jestem głodna, serio. <laughs> Tak malutko wyciągnęłaś.
Przeorki.
Trzeba przechylić. Dobra, zaraz, zaraz to ten ogarniemy. Dajesz radę stać? Okej, biedne moje dziecko. Dobra, my się zabieramy za jedzenie. Coś tutaj będziemy kombinować i odzywam się za chwilkę. To jest ten sos, o którym właśnie wspomniałam. Taki boloński z Dolmio, bardzo dobra firma. Pulpeciki zaraz podgrzewam i będzie jedzonko, troszeczkę sera na górę i będzie pyszności. Być może jakoś tam strasznie apotycznie to nie wygląda, ale tak wygląda właśnie to jedzonko. No wiecie, zwykłe spaghetti, po prostu te takie ala pulpeciki bezmięsne. Zaraz sprawdzimy, czy, czy to jest dobre, więc Natalka tutaj zaraz będzie mi próbować, bo to najważniejsze, prawda, żeby smakowało także i jej. No i już sobie pojadłyśmy. Przyszłam teraz właśnie montować tego vloga i zapomniałam, że się z wami nie pożegnałam. E, a propos jedzenia, wiecie co? Mm, średnie były te pulpeciki. Te bezmięsne. Mm, taki no nie nasz smak, ale makaron był fajny, dobry, z sosem, trochę sera dorzuciłam tam, e, więc sobie pojadłyśmy makaron. Te pulpety, no takie mówię wam, średnie. Na pewno już więcej ich nie kupimy. E, no i przyszło mi się z wami tutaj pożegnać. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał, taki jednodniowy. I do zobaczenia jutro. Pa!